W poniedziałek, pierwszego lipca, Kanada będzie obchodziła swoje sto czterdzieste szóste urodziny. Jest to szczęśliwy dzień dla wszystkich Kanadyjczyków, niezależnie od tego, jakie jest ich etniczne, geograficzne czy religijne pochodzenie. Powstał wtedy kraj, który stał się ziemią obiecaną dla wielu biednych, wygnanych i prześladowanych, bo przecież głównie tacy decydowali się na daleką podróż na obcą ziemię, często bez nadziei powrotu do ojczyzny. Tak też było w przypadku setek tysięcy Polaków. Od Kazimierza Gzowskiego, który emigrował w czasach zaborów, tak też w przypadku setek tysięcy, którzy osiedlili się tuż po wojnie, jak i tych, którzy przybyli tu z komunistycznego P R L-u. Dlatego Kanada jest nam tak bardzo bliska, bo choć nie bez wad, to jest to, naszym zdaniem, najlepszy kraj do życia.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Unia czterech kolonii brytyjskich w Ameryce Północnej stworzyła Dominium Kanady, co dało początek kanadyjskiej państwowości. Tworzyły ją Quebec, Ontario, Nowy Brunszwik i Nowa Szkocja. Kilka lat później przyłączyły się do niej terytoria północno-zachodnie, Manitoba i Kolumbia Brytyjska. Z czasem do Federacji Kanadyjskiej dołączyły pozostałe prowincje i terytoria.
I was chosen to join a number of others, to take a perilous voyage to a new world. I resigned myself to silence, far from my own country.
Historia Kanady to historia pionierów, którzy na niemalże dziewiczym terenie tworzyli pierwsze wsie, osiedla i miasta. To oni swoją ciężką pracą, swoim potem i bywało krwią stworzyli kraj, w jakim mieszkamy. Kraj pięknej, wciąż dziewiczej przyrody, kraj autostrad, nowoczesnego przemysłu, rozwiniętej technologii. W tym trudzie budowania niemały udział mieli polscy imigranci, jak choćby najbardziej znany i zasłużony dla Kanady Polak, inżynier Kazimierz Gzowski. Mieszkając tu w codziennym pośpiechu i zaganianiu, rzadko jesteśmy w stanie dostrzec i docenić urodę tego kraju, piękno przyrody, życzliwość mieszkańców, otwartość, z jaką przyjmują i akceptują przybyszów z całego świata.